Dobry, witamy w naszym programie Gotuj z harcerzem. Dzisiaj przygotujemy wspaniałe warmińskie danie, które nazywa się dzyndzałki warmińskie. Najpierw musimy przygotować ciasto, do czego użyjemy jeden kilogram mąki, jedno jajo oraz pół litra wody. Potem, żeby zrobić farsz, potrzebna nam wołowina, troszkę łoju wołowego, sól, pieprz, jedno jajko, cebula oraz ma- majeranek. A więc zabieramy się do roboty. To Milena tutaj miesza trzy składniki. Jajko, jeden kilogram mąki oraz wodę.
A więc Milena dalej zagniata ciasto, a my smażymy cebulę.
W zrobieniu ciasta odłożyłyśmy je, aby trochę odpoczęło, a my zabieramy się za farsz. Po kolei dodajemy składniki. Najpierw dodajemy cebulę.
Potem dodajemy jajko.
Łój wołowy.
Sól. I pieprz. I na końcu majeranek.
I teraz Milena miesza wszystkie składniki. Ciasto dzielimy na sześć części. Następnie będziemy je rozwałkowywać, po czym zrobimy dzyndzałki.
Wiesz, jak
Ej, tu jest chyba jakaś grudka.
Weź podnieś.
Dobra, chyba już.
Jakie cieniutkie.
No, chyba już.
Szklanką robisz dwa koła i potem dodajesz farsz. Wezmę łyżeczkę do farszu. Rozwałkowujemy i wycinamy szklanką. Kółka. Teraz zlepiamy, nalew, najpierw wkładamy do środka farsz, a potem naokoło zlepiamy ciasto.
Też byś chciała tak pogryźć. Kamila?
Mila, nie dmuchaj. To pieróg ma się kręcić, a nie cała tacka.
A jak się rozpadną?
Przekręć na drugą stronę. Nie rozpadną się. Tylko spróbuj. O Boże, jeszcze to. Co ty siedzisz?
Mhm. Skończyłyśmy lepienie naszych dzyndzałków. Teraz włożymy dzyndzałki do go- gorącej wody z solą. Następnie, gdy dzyndzałki się zrobią, można je polać albo masłem, albo śmietanką, kto jak woli. Zabieramy się do jedzenia. Zaprosiliśmy dwóch gości, którzy razem z nami powiedzą nam, czy wyszły nam nasze dzyndzałki.
Mmm, pyszne.
A ty, Natalia, co powiesz o naszych dzyndzałkach?
Pyszne.
Dzyndzałki przygotowały zastęp Eskulapy z dziewiątej Grunwaldzkiej Harcerskiej Drużyny Sanitarnej imienia Obrońców Poczty Gdańskiej z Braniewa.